Yo, siema, z tej strony Talix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. No a w dzisiejszym odcinku robimy odcinek taki w sumie, który robię ostatnio dosyć często, czyli aktualizujemy sobie to, co się dzieje na BlockStarPlanet. Na BlockStarPlanet nie byłam z jakieś dwa tygodnie, bo wiecie, wróciliśmy do szkoły, jest bardzo dużo nauki teraz, niedługo będzie pewnie nauczanie zdalne, więc nauczyciele chcą z nami przerobić jak najwięcej materiału się teraz da. No i ja po prostu mam całą głowę zapełnioną różnymi rzeczami, czy to jakiś film nagrać, czy wiecie, pouczyć się, zrobić lekcje, jest tego naprawdę bardzo dużo, ale znalazłam chwilę na nagranie odcinka. Mam nadzieję, że mimo tego wam się taki odcinek spodoba, jeżeli tak, to zostaw łapkę do góry oraz zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Na pierwszy rzut oka, co mogliście zauważyć, mi również jest strasznie dziwnie. Nie mam złotego paska, a może oznaczać to tylko jedno, skończył mi się status V I P niestety. No, zapomniałam w ogóle o tym, że ja nie mam już V I P-a. Czy będę kupowała drugiego? Odpowiedź brzmi, no nie. Niestety, bo nie gram w BlockStarPlanet już, po prostu ta gra moim zdaniem już trochę upadła i nie widzę sensu kupowania po prostu w tej grze V I P-a właśnie po prostu, ale odcinki z BlockStarPlanet co jakiś czas się oczywiście będą pojawiały, tak jak dalej się pojawiają, ale nie aż tak często już. No i tak, V I P-ek się skończył, niestety jest mi strasznie dziwnie grać, tak wiecie, bez paska złotego, jakoś nie wiem, teraz będę kręciła kołem tylko raz, nie mam koła V I P, a przez cały rok miałam dostęp do dwóch kół i miałam złoty pasek, także jest mi strasznie dziwnie grać i w ogóle, ale dobra, mam nadzieję, że się przyzwyczaję. No i dobra, ja tutaj w ogóle zauważyłam jakieś puszki, z tego co widziałam jest jakieś wydarzenie, bo to jakieś puchy były, znajdźmy chyba zbieranie śmieci. Pamiętam, o jest tutaj butelka, pamiętam to wydarzenie, ono już kiedyś było. I to wydarzenie nazywało się, że pozbieraj śmieci w Nexusie. No i oczywiście tradycyjnie tutaj sobie możemy to właśnie potem wymienić pewnie na jakieś nagrody, zaraz sobie zobaczymy, co możemy. A, czyli serio jest to co roku, BlockStarPlanet mogłoby się trochę wysilić, serio, ta brama BlockStarPlanet, przecież to jest dodawane co roku, ja to dobrze znam. I to też jest co roku, to tak samo, to tak samo, nie no masakra, naprawdę, ja... Jedyny okres na BlockStarPlanet, który lubię, to są to święta, bo jest taki, wiecie, vibe na BlockStarPlanet cudowny. W sensie nie wiem, czy to już będzie to samo, co zawsze, ale wiecie, taki vibe jest wtedy, że y, są te parkury takie świąteczne, nagrody z koła, mega vibe jest fajny, świąteczny. Mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo fajnie na BlockStarPlanet. O, mamy buteleczkę tutaj. Y, no i dobra, także jest takie wydarzenie i jeszcze chciałam w ogóle sprawdzić, że mam tylko online przyjaciół trzydzieści osiem na tysiąc osiemset osiemdziesiąt osób. Kochani, to jest chyba najlepszy dowód na to, że BlockStarPlanet upadło i chyba nikt z was nie... Wszyscy chyba to potwierdzicie, że to jest najlepszy dowód na to. Patrzcie, czterdzieści aktywnych na tysiąc osiemset znajomych. Ja nie mogę. Szkoda, że ta gierka tak upadła, bo naprawdę tutaj można wiele pozmieniać, ale niestety moderacja jest na to zaleniwa, no nie oszukujmy się. Talix, no siema, siema.
Także słabiutko jak na tysiąc osiemset znajomych, a jeżeli chodzi o parkury, to sprawdźmy sobie, ile jest osób. sześćdziesiąt pięć, no w miarę w sumie, ale tutaj siedemnaście, na przykład trzydzieści. Kiedyś to chyba było nawet ze stówkę ponad, potrafiło nawet dobić, chyba trzysta nawet osóbek na parkurach kiedyś było. Także straszna szkoda, że to B S P tak upadło i w ogóle. Są jeszcze nowe klocki w sumie, które nie wyglądają nawet tak źle. Wow, ale aż tak dużo jest nowych, to są chyba z poprzednich sezonów, bo ja nie wchodziłam dawno na B S P, więc ja nie ogarniam tutaj życia w ogóle. Ale mam jakiś kraj, ależ to to wygląda. A nie, to jest na klocku. Ja myślałam, że wiecie, że to jest takie bez tła, ale super to wygląda. Gdyby nie było tego klocka, samo takie, to wyglądałoby to przepięknie. Tu mamy taki, jakby wiecie, kocyk. E, pnącza, okej, kojarzę to. Ładne. Ej, ale to ładnie też wygląda, takie gwieździsta sieć, ładnie to wygląda, fajny klocek. To takie przezroczyste, ładne powiem. O, mamy takie okno, fajnie to wygląda również. E, z mechem, ej, ale ten mech wygląda tak realistycznie, ładnie. Tutaj taki klocek, klamka, czekałam na ten klocek, tak szczerze wam powiem. On teraz będzie tak super na czatach pewnie wyglądał. Domki, jak ktoś będzie budował i doda ten klocek, to klamka będzie po prostu przecudnie wyglądać. Stare okno jakieś mamy tutaj, zwykłe szkło dla V I P a. No niestety nie mogę tego już kupić. I mamy takie coś i takie coś. Powiem szczerze, że spoko są te klocki. Tu mamy jeszcze jakiś z krajów. Ja nie rozumiem, o co chodzi z tymi krajami, także nie wiem. Możecie mi napisać, czy była jakaś aktualizacja związana z jakimiś krajami, bo ja nie jestem w ogóle w temacie, kochani. Także jak wiecie, możecie mi dać znać. Koło fortuny. Zaj... Co? Nowy sezon jest już za jedenaście dni. Ja pamiętam, że ja nagrywałam przecież niedawno odcinek o tym, że mamy sezon szesnasty, on za tydzień i parę dni dobiega końca. Co jest grane? Na zakończenie tego odcinka przejdziemy sobie parkour, na którym sobie trochę porozmawiamy. I tutaj jest parkour w ogóle nazwa Easy, szalony. No dla mnie nie może być taki easy, bo ja no dosyć dawno nie grałam. Okej. I tam mamy strzałkę, dobra. Mam nadzieję, że nie wyjdzie mi to aż najgorzej. Kojarzę ten klocek, nie pamiętam tylko, z którego on był sezonu. Ja wam w ogóle też powiem tak, zmieniając już temat, to taki vibe jest teraz jesienny. Możecie też znać w komentarzach, właśnie w tym momencie możecie napisać w komentarzach, czy jesteście chorzy, albo czy byliście. I gdzie jest ten klucz, bo jestem jakaś ślepa, nie ogarniam. Możecie napisać, czy byliście chorzy, dobra, nieważne. <laughs> Czy byliście chorzy, albo jesteście. Ja właśnie byłam chora, nie chodziłam przez tydzień do szkoły, dlatego też przez nie było odcinków. Chciałabym się y, trochę zmotywować i więcej tych odcinków nagrywać, ale wiecie, szkoła, ja jestem w drugiej klasie liceum, to tej nauki po prostu jest tyle, że aż mnie trzęsie, gdy ja o tym mówię, naprawdę. Y, strasznie trudno jest, nie spodziewałam się, że druga klasa mnie tak przyrośnie, bo jest naprawdę grubo.
Więc ja się boję drugiego semestru, nie wyobrażam sobie tego. Chciałabym prowadzić w ogóle w grudniu dla was serię vlogmasów, ale y, na przykład ta seria polegałaby na tym, że naprawdę jednego dnia byłby odcinek z twarzą z vlogmasów, a drugiego taki jakby vlogmas, ale na BlockStarPlanet. Przyjdzie jakieś świąteczne parkury i tak dalej. Ja bardzo lubię vlogmasy nagrywać, oglądać, dajcie znać, czy byście chcieli vlogmasy, bo ja myślę, że to byłoby spoko opcją, bo pisaliście, że vlogi lubicie oglądać, że mi to lepiej wychodzi, także napiszcie, czy chcecie w wersji BlockStarPlanet, czy tylko takie z twarzą vlogi, bo mi się w sumie lepiej by nagrywało z twarzą, ale oczywiście jakbyście chcieli z BlockStarPlanet, to też mogę nagrać, w końcu wy to oglądacie, ja, mi zależy na tym, żeby to wam się podobało i musimy iść od nowa, ale na szczęście nie zginęłam, także na plusik. Parkour niby easy, a ja straciłam już tyle H P przez głupotę. Ja nie wiem, aha, tutaj mam iść, dobra. W poniedziałek do szkoły, czyli jutro, bo wy odcinek widzicie w niedzielę, zmotywowałam się do nagrania jego, jej. Czy ja dobrze idę? Ja chyba jestem za głupia na te parkury, serio. Okej, dobrze idę, bo nie skakałam jeszcze na żadnym dripie. Mam w ogóle dziesięć procent, także mam nadzieję, że mi się zaraz telefon nie wyłączy. I jeszcze dawno nie robiłam live'ów, ale nie, no robiłam live'a chyba dzień przed rozpoczęciem roku szkolnego robiłam live'a, tak, pamiętam. I wtedy sobie fajnie gadaliśmy. Ja zrobię live'a, tylko jak się ogarnę. Potrzebuję, wiecie, takiego mm, czasu chwilowego, bo mam bardzo dużo teraz nauki, w sensie ja się jakoś zbytnio dużo nie uczę, nie oszukujmy się, ale wiecie, tak e, powinno się coś tam wiedzieć, jak, jak się pisze jakieś kartkówki, to żeby chociaż na dwóje pozaliczać, to jest przynajmniej dla mnie takie ważne, żeby mieć te dwójki, żeby no nie mieć aż tylu tych jedynek jak w pierwszej klasie liceum, bo w pierwszej to był dramat, ja się tak rozleniwiłam przez zdalne, ale wydaje mi się, że zdalne nauczanie do nas wróci, bo zakażenie znowu wzrosło i słyszałam, że wszystkie klasy mają do listopada właśnie iść na zdalne, także fajnie. Mam nadzieję, że pójdziemy na to zdalne. W sensie zdalne jest spoko, bo nie musimy na przykład dojeżdżać do szkoły, tylko wstawać sobie minutę przed lekcją, ale minus myślę, że jest taki, że psychika siada na zdalnym, przynajmniej mi strasznie, ja nie mogę wytrzymać serio na tym zdalnym psychicznie, bo wiecie, jednak nie spotykamy się ze znajomymi i ja dostaję po prostu show, jak z nikim nie wychodzę albo nie rozmawiam, tylko ciągle elektronika i w ogóle głowa mnie normalnie aż boli od zdalnych, nie mogłam wysiedzieć na tym zdalnym, także są plusy i minusy tego zdalnego. Napiszcie, czy lubicie zdalne, czy byście chcieli powrót zdalnego. Oki. Zastanawiam się, kiedy będzie w ogóle tutaj meta, bo ja idę i nie widzę końca. Co takie to jest długie? O nie! Aha, serio? Ej, nie chcę się w sumie tego od nowa przechodzić, nie widzę też sensu, bo tam w ogóle jakieś szalone na górze było. Nie wierzę, że sezon szesnasty się kończy za dziesięć dni i wiecie, teraz będzie taki siedemnasty z takim vibe'em jesiennym, pewnie sezon będzie. Jak będzie coś ciekawego, to będę więcej nagrywała B S P. Jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij o zostawieniu łapki do góry. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama, Talix podłoga yd, dużo się tam dzieje, są różne fotki. Ostatnio spotkałam się z Natsu, wstawiłam tam foteczkę, także koniecznie wbijaj, jeżeli jeszcze tam Ciebie nie ma. Widzimy się w kolejnym odcinku, no i cześć!